Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Serdecznie pozdrawiam wszystkich modlących się przy krzyżu pamięci, prawdy i nadziei. Dzisiaj, 13 października, wspominamy błogosławionego Honorata Koźmińskiego, który w tych trudnych warunkach rozbiorów czynił dobro, zakładał bezhabitowe zgromadzenia zakonne, modlił się, oddał się Najświętszej Maryi Pannie, wierząc w jej zwycięstwo jako Królowej Polski. A dzisiaj właśnie wspominamy też Świętą Marię Pannę Fatimską. Matka Boża Fatimska w roku 1917 powiedziała: moje niepokalane serce zwycięży. W każdych warunkach i w tych, w których teraz żyjemy, tak trudnych, po tym bolesnym wydarzeniu, jakim były wybory wygrane przez ludzi, którzy szkodzą Polsce. W tych warunkach możemy czynić dobro. W duchu słów nie da się złu zwyciężyć, ale zło dobrem zwycięży. Niebawem wspominamy błogosławionego Jerzego Popiełuszkę, męczennika, wkrótce potem, 3 dni później, błogosławionego Jana Pawła II. Jutro wspominamy świętą Małgorzatę Marię Alacoque, która przyjęła objawienie miłości miłosiernej Serca Bożego. Kult przecież Serca Bożego według tych słów, które ona otrzymała od Pana Jezusa, trwa w Kościele. Mamy wiele znaków, że Bóg jest z nami, jeżeli tylko my jesteśmy z Nim. A więc nie poddajmy się smutkowi, zniechęceniu. Szukajmy tych możliwości działania w duchu dobra i wierności Bogu i Matce Najświętszej, jakie wciąż jeszcze mamy. Możemy modlić się przy krzyżu. Możemy trwać we wspólnocie bożoludzkiej, międzyludzkiej. Możemy bronić naszej ojczyzny, wszystkich sił, które Bóg nam darował. A teraz udzielę wam wszystkim Bożego błogosławieństwa. Pan z wami!
I z duchem Twoim.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, zstąpi na was, pozostanie z wami na zawsze i napełni wasze serca pokojem i radością Chrystusa. Amen.
Amen.
Króluj nam Chryste!
Zawsze i wszędzie.
Przez niepokalane serce Najświętszej Maryi Panny, która powiedziała Fatimie: moje niepokalane serce zwycięży. Szczęść wam Boże!
Szczęść Boże.
Zapłać.